A już tylko po ruchu drogowym widać, a właściwie po gigantycznych korkach widać, że święta Wielkiej Nocy tuż, tuż. Tak jest szczególnie w okolicach sklepów, w których trwa na dobre gorączka przedświątecznych zakupów. Od dwustu do pięciuset złotych wydamy na tegoroczne święta, tak wynika z różnych badań i szacunków. No i prawie w całości te pieniądze zostaną przeznaczone na zakup jedzenia na świąteczne stoły. Niezależnie od tego, czy będzie to barszcz biały, czy żurek, babka czy makowiec, wszystko, co pojawi się na świątecznym stole, swój początek ma tu albo w podobnych miejscach. Dlatego hipermarkety, markety, sklepiki czy targowiska pracują pełną parą i przeżywają prawdziwe oblężenie.
Jak przed świętami, tak powinno być.
Dużo więcej?
Dużo więcej, no więcej jak, jak codziennie.
Mam zalecenie od małżonki kupić renetę, więc jestem na poszukiwaniu renety.
A kiedy lista zakupów jest dłuższa, bez ściągi się nie obejdzie. Zresztą nie chodzi o to, ile produktów jest na liście, a o to, by były to produkty polskie. To w każdym razie zasada młodych wszechpolaków, którzy pikietowali targowisko w Gdańsku.
Dlatego, że wybieranie polskich produktów wspiera polskich przedsiębiorców, takich samych Polaków jak my, którzy pracujemy w usługach czy innych, innych branżach, e, przez co to napędza polską gospodarkę i żyjemy po prostu w kraju bogatszym.
Jednym słowem, żadna tam Floryda, tylko nasze krajowe. A jeśli nie ma tak wyraźnego oznakowania, można kierować się kodem kreskowym. Tam w cyfrach zakodowana jest polskość produktu lub jej brak. Ale większość z nas, jeśli patrzy na cyfry, to raczej na te oznaczające cenę towaru.
Co roku jest po prostu odrobinę drożej. No ale można sobie poradzić.
Produkty są i droższe, i tańsze, no trzeba trochę no, poszukać, nie?
I potem to szukanie zamienia się w zakupowe szaleństwo, które nieco zaskakuje odwiedzających nas cudzoziemców.
W Polsce trochę inaczej jest. Jest to, jak powiedzieć, to trochę ludzie zwariowani na tle zakupów szybko, szybko, nie?
W Niemczech nie.
Nie, spokojnie, wszystko na spokój jest.
To zamieszanie ma swój wymiar finansowy. Przeciętna czteroosobowa rodzina na tegoroczne święta wyda według różnych szacunków i badań od dwustu do pięciuset złotych. Dużo bardziej w przygotowania świąt angażują się mieszkańcy wsi i małych miasteczek.